Część trzecia. Zapraszamy. Rynek Giełda Ełk. No i tutaj mamy garłacze czeskie siodłate, czerwone. To w parze, jak oni tutaj?
Para i samiczka.
Para jest samiczka i w jakiej oni cenie?
350 para.
350 zł para, także ładne, ładne gołąbki. Cena też ładna, nie? No i tutaj turkuciki czarne. I w jakich cenach?
Para 150.
150 zł para. Meweczki. I skąd państwo przyjechali?
Kętrzyna.
Z Kętrzyna tutaj państwo są, bo tak zauważyłem, że tutaj u nas to te garłacze czeskie to chowałem, nie? Miałem tam różne kolory, niebieskie, czarne. Kiedyś był na nie bardzo popyt, nie?
Ale i teraz ich nie ma.
Tak?
Ja miałem ich tyle, wysprzedałem.
No.
Ostatnie trzy.
No bo to ładne ptaki są, nie? Kiedyś no.
Ale fajno, na podwórku jak tego klepką fajnie chodzą.
No. Z garłaczy to najbardziej mi ta rasa się podoba, nie?
Tak, tak.
Te czeskie siodłate, nie?
Pocztowe trzymam, no gołębi pocztowych jestem, dlatego to się pozbyć teraz biały.
No. Także tutaj brodawczaki mamy. Takie sobie tam, a te brodawczaki w jakich cenach?
150.
Tak? I tutaj z garłaczy sprzedał, czy?
Proszę?
Z garłaczy tutaj sprzedał na giełdzie, czy?
No nie, znaczy jeszcze jak w tym, no, w Grajewie.
A, w Grajewie, no. No trzeba powoli chodzić, bo trochę ślisko jest. Trzeba uważać, żeby się nie przewrócić.
Lecieć z dachu.
No i tutaj Budapeszty mamy. Budapeszty.
Jasny mówi plus.
Franzula. Te Budapeszty w jakich cenach? Po dwie dyszki. Można sobie kupić. Tutaj jasne.
Dobry jest, mi się wydaje, z pasiaków to mi przywiozłem, dałem tu 5 dych, kurwa tego, 7 dych w Warszawie kupiłem tego.
Jasne.
Nie samica, ale pieniędzy to mi się wydaje, że może tego. Z nadzieją tam do początku zaczął nie klikać, ale mówi, to samica
A tutaj te jasne w jakich cenach? Po 20 zł tutaj jasne mamy. Tak to wyglądają.
Parę pasiaków. A ja to nie wiadomo, to wiesz. Nie chcę na razie.
I tutaj winerki mamy.
A młody samica
W jakiej cenie masz, kolego, te winerki?
po 30 zł za sztukę do sprzedania.
No, po 30 zł winerki. Jest tutaj trochę.
Cały locik, nie?
A tutaj mamy te staluchy. Staluszki. A te staluszki po ile masz?
Zależy, no tam 40-50 zł sztuka.
No, zależy od sztuki, nie?
W jakiej cenie winerki? Po 3 dyszki.
Tutaj meweczki mamy na dłuższych dziobach. A te mewki w jakich?
Ceny dostępne.
Tak? Także ceny dostępne. Pawiczek na czarnym ogonie. Także można potargować się. Dzień dobry. Witam, witam. Tutaj czylyki mamy. Takie średnie. Kaczuny rostowskie czarne. Tutaj mamy białogłówkę, ale taka trochę wąskie. No i tu pocztowe. Ładne. Pocztowe w jakich cenach masz? Po stówce. Lotowe? Także po 100 zł. Lotowe gołębie pocztowe.
Zagraniczne.
Tak, wszystko? No to weź, pokaż.
Który ona rok ma?
20.
No, jest. Tu oko pokaż. Tak to wygląda. 100 zł. No to Bułgaria. Bułgaria. To oko.
I co, Andrzejek, nic nie wybrałeś?
No ładne ptaszki. Budapeszty twoje też, czy nie?
No prawie.
Nie? Tak, i w jakiej oni cenie?
Oni kupywali po dwie dychy.
Po 20 zł. To kupione są. Także Budapeszty. Także idziemy tutaj dalej. No jeszcze sporo jest.
Ale to wykupiony, to po zeszłym roku, nie? To miałem po Grajewie, nie sprzedałem, to kupiłem 3 rok.
To ładna para.
I będę podlatywał i przysiadał mi na drzewo i on siedział.
W jakiej cenie ich masz?
600, jak oddać.
600 zł. Młody hodowca mówi. Za to parę.
Kurwy syn, nie? Patrzę, siedzi na śliwce, kurwa, na drzewie.
No ładna parka.
Jak będzie słońce, to wypuszczę, jak taka pogoda.
A te zakoniki?
150 parka.
150 zł parka te zakoniki. A ten samczyk?
To jest samiczka, winerka. 50.
Samiczka?
Tak, to jest samiczka.
No.
Wiem, że trochę duża, ale samiczka to jest.
O, bym z wyglądu to...
Samiec, wiem.
No, no, no.
Trochę się zna chłop.
No. No lepiej jak ja. <laughs> A tutaj zakoniki mamy czerwone.
Tak.
I żółty jeden tam jest. I w jakiej cenie masz?
Żółty nie na sprzedaż, a dwa czerwone to są dwa samce po 50 zł.
Po 50 zł. Tam krymeczka siedzi. Kupiona?
Tak.
Bo schowana, nie?
Tak, tak.
Ile daliście?
A to nie wiem, to akurat mój tata z kolegą.
To? A, to tata, tak. Cześć, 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 cześć. No. Patrzę.
A co dziś bez zwierzątek?
No, jakoś się nie chciało łapać. <laughs> Lepiej tak.
No to też, no.
<laughs> Nie? Także hodowcy Suwałk są. Co tak mało ptaszków masz dzisiaj?
Ty, też jak ty to mówisz, dzisiaj rano łapane.
To. To.
Żeby wczoraj, to może by tam wiesz tego. Nie jest jeszcze tego, tylko wiesz tam.
No. No.
Poczekać.
To by nawybierał, nie?
No.
No ich nie zgrało. A tu aluminiowe w środku, te zielone. No mówi, że te kolano rozetnie może i będzie mierzył suszmiarką jaka rurka. I w trójnik.
Także jest tutaj trochę tych klatek gołębi. Krzylyczki.
Okazję, ja tydzień temu pamiętałem. A mnie trzeba było do parku.
Ale co chciałeś?
Ja zaraz pokażę. Z takich też mieliście chyba. Ale i... O. Do takiego samca.
A, ten grzywacz.
No.
No, był. Nie, może co za tydzień będzie, zobaczymy, nie?
I to akurat samczyk jest.
Tak?
Ja go tanio kupię, za 3 złote.
Aha.
A, bo ty się zastanawiałeś.
Tak.
No.
A ja nie miałem
A ja ci mówiłam, kupię.
No.
I tutaj jasne są. O. To grzywacze są.
No.
Także to z Ewą gada.
Nie, no ja namawiałam jakoś.
Ewa jak coś, to ci przywiezie.
A daleko do was?
No jest trochę. 200 kilometrów.
No jest. A wy w tą niedzielę będziecie na giełdzie, czy nie?
No. Nie, nie będziemy.
Tydzień temu żeśmy byli, czy nie?
Nie, też nie byliśmy. Teraz nie jeździmy tutaj na giełdę. I pocztowe mamy. O. O, ładne ptaszki. Lętacze. I w jakiej cenie? Lętacze?
Para.
Para, ale cena?
Stówka.
Stówka. Koledzy z Litwy też są.
To 150.
A to 150. Dobrze, koledzy z Litwy. Jak tam dziś, jak tam handelek?
A?
Handel, jak tam dobrze dzisiaj?
No, nie ma tam. Tak popatrzy.
Słabo. Popatrzeć, tak?
Popatrzy paszporty i wszystko.
No. Żona, żona?
A?
Żona? Nie?
Nie.
Nie.
Polska żona.
A Polska, tak?
To nie litewska. Na Litwę nie pojedzie ona.
Tak, nie.
Nie.
Tutaj
A może pojedzie do Litwy, czy nie?
W Polsce dobrze.
tak?
W Polsce dobrze.
Tutaj zostawi.
W Polsce nie ma euro, a to u nas euro jest.
Ale pozwiedzać można.
Dobrze, że nie ma euro w Polsce.
No.
Jak byłby euro, to wszystko. Ceny, ceny.
Ale dążą do tego, żeby zrobić euro.
No.
No.
Dążą, żeby nas wepchać.
To co, jak euro zrobię, to i złoto zabiorą.
No tak.
I tutaj mamy motyle warszawskie. Jest tutaj trochę. Cześć kolego.
Cześć, cześć.
O, twoje wszystkie?
Wszystkie, cały boks.
O, trochę przywiozłeś.
No trochę sprzedałem, ale trochę jeszcze jest.
Tak. No. I transule w jakich cenach masz?
Po stówce.
Po stówce sztuka, nie? A tutaj z tych?
No tu różne są.
A te w jakich...
Mewki chińskie, to bije są
I te bije w jakich cenach masz?
150 parki.
150 para, te.
Wydemy
Wydymy po ile?
po 150 za parę, ale są zwykłe, ale zobacz na jakim kolorze.
No.
No ładne, no.
Wiesz jaki kolor?
Mhm.
Aż w czarne wpadają, nie?
Mhm.
No łapy.
No ładne kosmy. No i saksoński dwuczub.
Tak, czarne są para.
Czarny, no. O. Berlińskie.
Newki berlińskie.
A berlińskie w jakiej cenie masz?
200.
200 zł berlińskie.
No sorry. Newki 250.
Mhm. A krymek? Krymki?
150 kg.
Ty, samczyk, nie?
Tak.
150, a wywrotki te czarne?
300 para.
300. A tutaj z motylków po ile masz?
Wydymki różnie.
No.
100 i 200 i 300 za sztukę.
No. No.
No co panie taka smutna? Nie smutna? Chciała hrabiego, to teraz niech czeka na niego, nie?
No, nie, no tak, no.
No tu pawi, dwie pary, też moje.
No to... Te? No ładne.
Czerwono-ogoniaste i para tygrysów.
I no czerwony, i tygrysy, nie? No ładne.
Po 150 za parkę.
I 150 zł za parkę. Słabo tutaj widać w tej klatce. Było gdzieś tam, bo pawiczki.
Ale gdzie? Gdzie?
No.
Jak tu?
I tutaj garłacze pomorskie.
Czyje?
Polski, co to jest?
Te białe?
No.
Samica.
Tutaj omskie białe. A te omskie w jakiej cenie?
120.
O. A te winerki?
500 proszę.
500 zł parka te winerki.
To samiczka czerwona, to czarny samczyk. No tak, jednego proszę.
O, będzie do filmu, co?
Tak, tak, tak. Tutaj.
Na czym będziemy oglądać? Na YouTubie?
Na YouTubie i na Facebooku też będzie, nie?
Na fejsie, tak?
No, też będzie.
A jak się wchodzi na to?
Jurek Gołębie Ozdobne.
Aha, a ja panią często widuję, kurde. No. <laughs> Miło poznać na żywo.
Także no.
No, no. O kurde, jak łapę, no. No także ten.
Także tutaj czajeczki gołębi.
Czajki, weśwanczyki, no to kurde.
No. A te czajki w jakich cenach?
A jak oddać, to 6 dych.
60 zł.
No. Tynki, kurczę.
No, wydymki. A te wydymki para w jakiej cenie?
5 dych.
50 zł.
A to Rumun.
No, Rumun.
Tak.
A ten Rumun ile?
A nie wiem, on taki jest, kurde, trochę z zaciągiem, no to pewnie i za 2 dychy albo z 15 by poszedł.
Z zaciągiem ma, nie? No. No.
A wy też macie gołębie, co?
Tak, tak, tak.
Macie, bo wiem, widziałem, że tam, no.
Tak, tak, tak. No teraz się zmniejszyło, ale by...
Zmniejszyło się to. Ja też dzisiaj owaliłem trochę tych Budapesztów.
Tak. Aha. Ale było dużo przedtem.
No, bo to cholera to.
Ewa nie chce za bardzo przy nich chodzić, no.
Jeść dawać? A <laughs> Pani Ewa, kurczę, mówi, że nie będzie tego.
Także musiałem no.
No. A obserwuję panią Ewę naraz was na tym.
No.
No, ty będziesz leżał, a ja będę przy gołębiach chodzić,
Wszystko mi się podoba.
No.
tak?
<laughs>
Miłego dnia.
No, dziękujemy wzajemnie. No tutaj czarne tytlerki.
Józek, leć, kurwa, ganiaj. Dyma złapie.
Józek,
Lentacze żerowe.
rób kaserek i kaserek.
Mhm. Lentacze. A no, komuś tak. Uciekł na dachu. No, niech łapią teraz. A tutaj sporo jest lentaczy żerowych. No. Lentaczki żerowe, też ładne ptaki. Tutaj lentę mają na ogonie. Ładne ptaszki. No, także duży ryneczek, jest na co popatrzeć. Było kilka ładnych perełek, można było zobaczyć.
W jakiej cenie te winerki? Stówkę. A te czylyki?
40.
A czylyki w parce 40. Ładne. Cena dostępna. Pawiczki, pawiczki. Radzule. O, piaskarka jedzie, sypie piasek. Trochę wcześniej można było, nie? Ewunia. No i tutaj jasne mamy. Dzień dobry. I w jakich cenach?
150 sztuka.
150 sztuka. No w cenie oni, nie? Się trzymają, nie?
No.
I co, zmieniło coś dzisiaj właściciela? Te? No i pawiczki, pawiczki. Może za dużo dociekam, nie? Się pytam.
Nie?
O.
Powiadają,
A tutaj ten niemiecki wystawowe. Ale muszę wam powiedzieć, że taki super. Tu już jest klasa, panowie. Kto się zna, to widzi. Nie? O. Właściciel aż przytakuje mnie, że to prawda. Ładne. Ładne postawy, wysokie. I w jakich cenach ich masz?
Stówkę za sztukę.
100 zł. Sztuka, ale ładne. Ładne postawa, wysokie. Budowa.
Hodowca trochę się postarał.
Potężne, no. Dobrej budowy, ładnie się prezentuje.
Że ładne też.
I tutaj krymki. I w jakiej cenie?
8 dyszek za parkę.
80 zł parka krymki. Tutaj pocztowe mamy.
Były te szpaki jakieś tam kurwa od kogoś i siedzą u mnie w gołębniku tym małym, nie?
No.
Pocztowe tutaj.
Skurwysynowy.
Który dalej jest?
Mój ten braciak, nie? No. Nie, ja już bym nigdy do tego nie wrócił i nigdy w życiu.
A pocztowe w jakich cenach?
A jak to Grzesiek?
To zależy różnie.
Różnie, proszę pana, od stówki wzwyż do 200, 250 w zależności, bo to są z rozpłodu gołębie z rodowodami, tak.
Bo to No, lotowane.
Znaczy te akurat nie są lotowane, to są gołębie z
Nie są?
Kupiłeś, Waldek?
rozpłodu. Gołąbki z rozpłodu, proszę pana.
Mhm.
Ile dał?
Gołąbki z rozpłodu. Od 100 zł do 250. Jeszcze tutaj jasne mamy.
Ja mam pięć w tym roku.
I tutaj.
A co, wy też szlachety cały czas, tak?
W jakiej cenie masz?
180, A nie chcę, kurwa, za darmo będę.
No, 110 zł zależy tutaj od gołębia. I tutaj mamy łomżyńskie. Ładne. I w jakich cenach?
Od 100 do 200.
Od 100 do 200 zł. Ładne, na ciemnych oprawach. W telefonie ciemniejsze oprawy wychodzą, jak widzę ich. Nie?
No, no.
W telefonie ładnie, nie? Oprawy mają. Tak w rzeczywistości to... No.
Ale ładne, tu w telefonie to
No, w telefonie zajebiście wychodzą. I pawiki. O już. No i co? Dobiegliśmy końca. Także
No, także już pomału hodowcy się pakują.
kończymy.
Także i my kończymy.
No.
Wszystkich pozdrawiamy serdecznie. Miłego weekendu. Także pozdrawiamy hodowców i nie tylko. Do zobaczenia i do usłyszenia.
No i zapraszamy do oglądania naszych filmów na Facebooku i na YouTubie. Jurek Gołębie Ozdobne.